Zagadka. Co może zrobić człowiek, który trzy dni temu przy dziesięciu stopniach Celsjusza cieszył się już na wiosnę, a dziś rano wstaje, patrzy, minus pięć. Może się załamać, ale to bez sensu. Może też powiedzieć, było co było, jest co jest, będzie co będzie. Ale dziś nie o tym. devstyle vlog numer dwieście czterdzieści cztery. Cześć. Zaczynamy. Dziś porozmawiamy o nauce programowania, choć nie tylko programowanie, bo programowanie w tym zakresie akurat nie jest jakieś mega wyjątkowe i specjalne. Jak lepiej się nie uczyć, ani programowania, ani wielu innych rzeczy, bo obserwuję takie podejścia i one po prostu nie działają. Nie będzie tego jakoś strasznie dużo. Ot takie moje obserwacje, które na przestrzeni ostatnich lat pojawiały się najczęściej. Często pod filmami moimi, ale też i nie tylko moimi, pojawiają się komentarze w stylu: ja bardzo chcę się nauczyć programowania, ale nie mam czasu. No to pojawia się pytanie, gdzie ty piszesz ten komentarz? Ano na YouTubie. To co ty, ups, lód, to co ty kurwa robisz na YouTubie, skoro chcesz się nauczyć programowania? E? Ja wiem, co robisz. Niezależnie od tego, czy jest to vlog, taki jak mój, czy jest to jakiś filmik o programowaniu faktycznie, to ty tam się nie uczysz programowania. Ty tam poszukujesz inspiracji i motywacji. O tym nagrałem odcinek niedawno, o motywacji właśnie, tu teraz link się gdzieś kręci. Zapraszam do obejrzenia. Ale inspiracja i motywacja nie nauczy cię programowania. Ale stąd trzeba niestety spadać. Obejrzałem sobie przedwczoraj w moją środę dla siebie Matrix. I tam jest taka scena, jak dla Neo mm, się gęba zrasta. To właśnie czuję, jakby tak zaraz miało mi się stać, więc dokończymy już gdzie indziej. No już w domku, już cieplutko, już morda odtajała, możemy kontynuować. Żeby nie było, ja nie mówię, że oglądanie YouTube'a, mnie szczególnie, jest złe, że to, co robisz, jest niepoprawne. Ja nie krytykuję, bo w sumie to z tego to już wyrosłem chyba. Stwierdzam tylko taki fakt, że po prostu oglądanie, przyswajanie wiedzy takie bierne nie nauczy cię programowania. Bo programowania uczysz się programując. I w mojej książce Zawód programista jest napisane takie zdanie mniej więcej, że jeżeli uczysz się programowania, a nie masz kodu, którym możesz komuś pokazać, to ty tak naprawdę nie uczysz się programowania. Kilka osób, słuchajcie, wysłało mi zdjęcie nawet dokładnie tego cytatu właśnie z mojej <laughs> książki z komentarzem, że to niby takie banalne i to się wydaje takie oczywiste, ale że to było dla nich jak pff, obuchem między oczy, po którym dopiero się obudzili. I faktycznie zrozumieli, że no programowanie uczymy się programując. Grać na gitarze też nie nauczysz się patrząc, jak ktoś gra na gitarze.
Ale porównanie głębokie, co? Znacie takie pojęcie jak procrastination? Prokrastynacja? Czyli odkładanie w czasie cały czas tego, w czasie cały czas, tego, co chcemy zrobić. No właśnie, jest takie bardzo mądre powiedzonko, szczególnie w tym dwudziestym pierwszym wieku bardzo, bardzo prawdziwe. Learning is the new procrastination. Ciągłe wchłanianie ton wiedzy zamiast robienia i wykorzystywania jej w praktyce. Bida, bida, panie! Dodatkowo jeszcze to jest bardzo niebezpieczne, to jest taka podchwytliwa pułapka, w którą sam też zresztą wpadłem i to nie raz. A dlaczego jest to pułapka i dlaczego to jest niebezpieczne? To o tym zaraz. Najpierw y, ratatouille coś przyrządzić trzeba przenajlepszego. Wiecie co? Ja teraz pracuję nad swoją skromnością, nad swoją pokorą, walczę z własnym ego tak dość mocno, ale kurde, jak robię coś takiego, to czuję się po prostu Bogiem. Mm. Jeśli kiedyś w jakimś mieście, może w Białymstoku, zobaczycie knajpkę o nazwie L'Avocado, to będzie znaczyło, że to moje. Wtedy wchodzić, zamawiać jajecznicę i po prostu w niebie się jest. Boż, Jezu! Ale będzie siły do gadania zaraz znowu, że mm, tyle siły. Mm. Polak głodny, Polak zły, a Polak najedzony, Polak niezły. Dlaczego to jest pułapka, to o czym mówiłem? To takie całe ciągłe czytanie, oglądanie, to wchłanianie wiedzy, wchłanianie wiedzy jak gąbka. Mm. Dlaczego to jest niebezpieczne i dlaczego to jest pułapka? Otóż dlatego, że wtedy wydaje się, że u, ja nie marnuję swojego życia, nie marnuję swojego czasu. Ja robię coś produktywnego. Ja oglądam, ja słucham. Hmm. I to jest niebezpieczne, ponieważ nie zapala się taka lampka. A co mi to tak naprawdę daje? Nie zapala się taka lampka, nie? Lampka się nie zapala, ponieważ to jest bardzo sprytny mechanizm. Bo ja przecież teraz mogłem oglądać Netflixa, a tego nie robię. Przecież mogłem teraz pójść z kolegami na wódę, a siedzę i oglądam. I to gasi tę lampkę, nawet gdy ona już zaczyna rozbłyskiwać powoli, bo to jest przecież fałsz. To jest poczucie, że coś robimy, spędzamy nad czymś czas, ale brak jest czego? Brak jest efektów, brak jest rezultatów. Hmm? I skąd ten mechanizm się bierze? Gaszenia tej lampki, nawet jak ona już się zaczyna żarzyć? Bierze się, słuchajcie, stąd, że my tak podświadomie wybieramy to, co jest łatwe. Czytanie, oglądanie, siedzę sobie, mmm, ktoś zajebiście programuje, ja sobie to popatrzę wtedy. To jest po prostu łatwe. I my nawet podświadomie wybieramy to, co jest łatwe, gasząc te lampki. No to nie, sorry, czas gały otworzyć. I znowu do tej gitary wrócę. Czy ja się nauczę grać na gitarze, jak będę patrzył, jak ktoś zajebiście gra na gitarze? Czy ja się nauczę jeździć na rowerze, patrząc, jak ktoś jeździ na rowerze? Albo czy nauczę się pływać, nie wskakując do wody?
No nie, no nie, i to wszystko jest prawdą, trudną może, ale jednak. Więc jeśli uczysz się programowania i nie masz kodu do pokazania, to jak ty się tego programowania uczysz, skoro programowania uczysz się programując? Nie inaczej. I właśnie w myśl tej zasady ustrukturyzowałem cały mój kurs Gita, o którym ostatnio opowiadałem. Wiedziałem, że ja nie nauczę ludzi korzystać dobrze z Gita, tylko pokazując, jak ja korzystam z Gita. Tylko do tego potrzebny jest też trochę taki mentoring może w jakiejś grupie zamkniętej. Do tego potrzebne są zadania praktyczne, które trzeba rozwiązać, pogłówkować czasami zadania, których rozwiązanie niekoniecznie znajduje się nawet w kursie. I to ludzie bardzo doceniali i ludzie pisali mi, że właśnie taka formuła spowodowała, że ten mój kurs był najlepszym kursem, w jakim brali udział. I co teraz? I słuchajcie, ja już w maju, czyli dziewięć miesięcy temu, to w tym czasie można było dziecko zrobić i urodzić, już w maju pojawił się u mnie pomysł, żeby jeśli mi się uda dobrze z kursem Gita, to żeby tych kursów było więcej, takich najwyższej jakości faktycznie, które ludzie będą chwalić. Dobrze wyszło z tym kursem Gita, tylko pojawił się problem, że ja mogę zrobić ewentualnie kurs z testów, bo nie znam się na wielu różnych rzeczach, o które głównie były prośby do mnie skierowane. Najwięcej osób prosiło o kurs z frontendu. A co ja z frontendu? Ja we frontendu to za-, za-, zatrzymałem się na jQuery i Angularze, <laughs> więc ja tego nie zrobię. Ale, ale właśnie, już w maju wiedziałem, że ten moment nastąpi, który właśnie teraz w tej chwili następuje. Że znajdę top eksperta z jakiegoś tematu, kogoś, do kogo mam stuprocentowe zaufanie i zrobimy kurs z czegoś, na czym ja się do końca nie znam. Zrobimy kurs, w którym ja wezmę udział jako uczestnik razem z innymi osobami, które będą chciały w tym kursie brać również udział. I taką osobę z frontendu właśnie znalazłem. Idealnego nauczyciela, który uczyć umie, bo uczył i na szkoleniach offline, i na uczelni, a na frontendzie zęby zjadł i jest w tym po prostu arcymistrzem. I tak oto przed wami Maciek Korsan. Oryginalnie z Białegostoku, ale specjalnie poleciał do Malagi, żeby to krótkie wideo dla was teraz tutaj nagrać. Proszę Maćku, kamera twoja. Go!
Siemano programistyczne świry, czas na małe ogłoszenie. Możliwe, że się nie znamy, pozwól więc, że się przedstawię. Nazywam się Maciek Korsan i frontendowcem jestem już od kilkunastu lat. Frontend to moja pasja. Po krótkich konsultacjach z producentem postanowiłem stworzyć kurs frontendowy o nazwie W T F, czyli Co ten frontend? Głównym celem mego kursu jest nauczenie ludzi podstaw frontendu, ale w taki sposób, żeby zrozumieli dokładnie, jak działa. Więc jeśli jesteś osobą, która myśli o zmianie pracy albo jest na samym początku swojej drogi, to ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Więc jeśli choć trochę Was zainteresowałem, to wbijajcie na w w w kropka cotenfrontend kropka p l. Tam znajdziecie krótkie informacje na temat kursu oraz będziecie mogli zapisać się na newsletter. W nagrodę dostaniecie ciekawego P D F. Oddaję głos do studia w Białymstoku.
Dziękuję. Elegancko, słuchajcie, ja się jaram jak dziki, wiem, że Korsan też się jara jak dziki. Podzieliliśmy się zadaniami w taki sposób, że on zrobi to, na czym zna się najlepiej, czyli przygotuje materiał kursu i będzie prowadził cały kurs jako mentor, a ja ten kurs będę promował i sprzedawał i brał w nim udział, również go recenzując. Dobry deal, co? I tutaj obaj ponosimy troszeczkę ryzyka, bo dajemy komuś część odpowiedzialności, <laughs> ale ja się tego ryzyka nie boję, bo tu można przeklinać? Można, bo to mój kanał w sumie. Wiem, że jak Korsan zrobi, to nie ma chuja we wsi. Serio, widziałem, do czego ten człowiek jest zdolny i ja się doczekać nie mogę. Więc zapraszam na cotenfrontend kropka p l. Zostawajcie tam swojego maila, pobierajcie e-booczka, który jest dostępny. Widzimy się na webinarze. No będzie legendary po prostu. Frontendy pozamiatane. I ten kurs to będzie, słuchajcie, alternatywa dla masy słabych kursów, które w tym temacie krążą po sieci. Ten kurs to będzie też alternatywa dla ultra drogich bootcampów, które uczą rzeczy potrzebnych i przydatnych, ale nie wiem dlaczego aż taki majątek za to biorą. Do wszystkich szczegółów jeszcze dojdziemy, to spokojnie mamy czas, ale żeby do tych szczegółów mieć dostęp i do różnych ciekawych materiałów, do webinara, który będziemy czwartego marca robili z Korsanem, to trzeba wejść na cotenfrontend kropka p l i tego swojego maila w zamian za P D F a jako oznakę zainteresowania tego maila tam zostawić, żebyśmy w tym kontakcie mogli być. I taka ciekawostka, ja wysłałem tylko na newsletter informację o tym, że taki kurs powstaje. Tu na vlogu jest informacja w drugim, w drugiej kolejności. I póki co, niecałe dwie, w, w niecałe dwie godziny już, y, dziewięćset pięćdziesiąt trzy osoby powiedziały, że są zainteresowane właśnie tym. Więc tak kończąc, pamiętaj, że programowania nauczysz się programując, a najwyższej jakości materiały, które jestem w stanie zaoferować i super mentor, którego właśnie dziś przedstawiłem, mogą w tym pomóc, ale nie zrobią roboty za ciebie. I to tyle na dziś. Ja spadam, bo za godzinkę nagrywam podcast o sztucznej inteligencji. Z tymi podcastami się tak rozkręciłem, że już nagrywam odcinki, które będą publikowane dopiero w maju czy w czerwcu. Muszę przystopować chyba. Ale dobra, podjarany jestem, jak widzicie. Też bądźcie z nami, ze mną i z Korsanem podjarani, bo to będzie bardzo fajna rzecz. Dzięki za dziś i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie i cześć.
At least it was worth a try.